O, widzicie, tu rączki mam tutaj, zegarek na ręce, nie wiem, czy zauważyliście, i trzeba obserwować moje ręce, a zegarek mam dlatego, że nie mam rękawów, a chciałbym coś wyciągnąć z rękawa, ale mogę z zegarka, prawda? I w ten sposób zaczynamy ten odcinek. Kolejny myk. <laughs> Tak jest, proszę Państwa, ściągać trzeba umieć, to jest nazwa mojej firmy i tym filmem chciałbym zawnioskować do kancelarii prezydenta, żeby zatrudnili właśnie moją firmę. Normalnie mówi, że się tak, że ktoś sypie dowcipami jak z rękawa, prawda? Ale przez to, że mnie właśnie nie zatrudniliście, to teraz o naszym prezydencie będzie się mówiło, że sypie kondolencjami jak z rękawa. Także zapraszam serdecznie na odcinek. Dzisiaj wszystko o ściąganiu. Już wiecie, dlaczego pierwsza dama nazywa się pierwsza. Po prostu nazywa się pierwsza, bo ona pierwsza wiedziała o tym, że on będzie, prawda, ściągał. Dlatego zauważcie, że tutaj prezydent jest taki pogubiony troszeczkę. Prawdopodobnie miał jeszcze drugie ściągawki na butach, tego nie wiem na pewno, ale na Freda Astera jest taki sposób, na butach po prostu się przykleja karteczki, on to mógł mieć przyklejone, z tym, że dlatego jest nerwowy, bo nie wiedział, czy mu się nie odkleiły. O, teraz zobaczcie, wrócimy ten moment, sprawdza, czy właśnie się nie odkleiły, a takich karteczek nie można przyklejać na stałe, bo to trzeba potem, jak się odpisze, to trzeba szybko pod stołem butem o buta, prawda, i żeby one już nie były przyklejone, prawda? O właśnie, jedna rzecz, kondolencje. Pisanie słowa kondolencje jest ryzykowne, bo jak ktoś ma pecha, to nawet pisząc kondolencje można mieć indolencję i kondo pomylić z lencją, prawda? Jednak, co by nie mówić, nasz prezydent wypadł jak zawodowy gracz, jak zawodowy ściągacz, taki odpisywacz zżynanista, prawda? Proszę zwrócić uwagę, najpierw rozpracowuje otoczenie, czyli nikt nie widzi go teraz, prawda? I genialne posunięcie, zobaczcie. Spojrzał prosto w obiektyw, po co? Patrzcie, teraz smyranie długopisem, że niby się zastanawia, który dzisiaj jest. I teraz usłyszał moment, kiedy kamerzysta nacisnął tu i zrobił to. Zoom. Zobaczcie, co się dzieje. On naciska zoom, a tam w obrazku widzicie i teraz się stało. Proszę. Teraz wyciągnął królika z rękawa. Ale i tak go rozszyfrowali. A gdyby korzystał z moich usług, to ja bym mu odradził wyciąganie z rękawa kartek. Z rękawa to jest przecież cały internet pokazuje teraz tylko jego rękaw. Przecież on jak teraz będzie na lotnisku, to oni mu nawet nie będą walizki sprawdzać. Oni od razu powiedzą, proszę pana, proszę wyczepać, co pan ma w rękawie. Prezydent powinien coś level wyżej wymyślić. I ja bym zaproponował, żeby on z własnym zdjęciem królowej tam poszedł. Prawda? Więc prezydent wchodzi, siada sobie, spokojnie żona staje obok niego, prawda? I wyciąga normalnie portret. Czy kogoś by to zdziwiło? Nie. Gdyby się ktoś przyczepił, no to wtedy zawsze może powiedzieć, że ćwiczy sobie Na harmonijce zaczął się uczyć grać. Tak? I prezydent nie musi z portretem chodzić. On może chodzić z iPadem. I jeżeli będzie kiedyś na weselu, jak trzeba będzie coś wpisać do księgi, to może sobie z iPadem przyjść pan prezydent, tylko najlepiej w iPadzie, żeby miał zdjęcie pana młodego, żeby nie budzić niczyich podejrzeń. Stawia sobie iPada niby, prawda, i może pisać, <laughs> nawet po francusku może pisać, <laughs> żeby wkurwić pana młodego, bo tu, prawda, ma pełen dostęp do całej wiedzy francuskiej. W ogóle w każdym języku, bo tu może sobie kilka słowników to sobie może podłączyć, także może w kilku językach te życzenia napisać. Ja myślę, że będzie dobrze. Ludzie zapomnieli o ostrym cieniu mgły, to i zapomną ludzie o tej właśnie karteczce z rękawa. Nie zapomną tylko ludzie jednej rzeczy. Nauczycielce nie zapomną, że była przy tym i pozwoliła mu ściągać. Także ja już dzisiaj dziękuję i na koniec chciałem wam coś powiedzieć, ale wam pokażę, bo po co się będę męczył, jak mam to wszystko ściągnięte już tu. Trzymajcie się.